Poprosimy ogromne brawa powitalne od wszystkich, dla wszystkich. Witamy Was!
Centrum Zdrowia Mazowsza Zachodniego zapraszamy prezesa pana Jacka Sawickiego. Centrum Zdrowia Mazowsza Zachodniego to placówka mająca swoją siedzibę w Żyrardowie, której historia sięga 1884 roku. Spółka świadczy szeroki zakres usług medycznych. W jej skład oprócz szpitala wchodzi przychodnia specjalistyczna, zakład diagnostyki oraz zakład opiekuńczo-leczniczy.
Zapraszamy, Doroto, chodź z nami, prosimy tutaj. Zapraszamy, moi drodzy, a więc świat polskiej medycyny, wspaniałe nagrody. Poprosimy o ogromne brawa! Serdecznie dziękujemy, kłaniamy Wam się nisko.
Szpital w Żyrardowie, Centrum Zdrowia Mazowsza Zachodniego, otrzymał certyfikat rzetelności. Jest to dla nas olbrzymie wyróżnienie, tym bardziej, że jeszcze w roku ubiegłym nad szpitalem zbierały się czarne chmury.
Żyrardowski szpital zasilił zespół nowych specjalistów. Są to chirurdzy, którzy operują pacjentów w pełnym zakresie. Będzie rozszerzona działalność w ten sposób naszego szpitala, ponieważ będą prowadzone wielozakresowe operacje. Tenże zespół również sprawia, że sytuacja naszego szpitala się poprawia, gdyż będą również realizować procedury wysokopłatne. Już w pierwszym miesiącu działalności zauważyliśmy bardzo dużą zmianę. W zeszłym roku wykonano w szpitalu ponad 70 laparoskopowych operacji. W tym roku w samym miesiącu styczniu wykonano ich już 20.